Cześć, witam wszystkich. Ja już w drodze do Wrocławia, jak widzicie, i pozostało mi ostatnie typowanie. Pytałem moich gości o to, jak widzą szansę Daniela Dubois w walce z Aleksandrem Usykiem. Mówiłem Wam o pojedynkach Rafała Wołczeckiego, Fiodora Czerkaszyna, a teraz, teraz sam postaram się przeanalizować to, co może się stać dzisiaj w walce wieczoru w ringu, poprzedzające dwa pojedynki, bo pomijam ten syna Prince'a Hameda, który jest co-main eventem, ale który w zasadzie jest walką do pominięcia, na głęboki fight card się nadającą. No to Barańczyk i Mitrofanow mają chyba równiejsze walki niż wskazywałyby na to kursy bukmacherów. I warto się tym pojedynkom będzie przyjrzeć, jeśli ktoś lubi dobry boks. Natomiast co do samej walki wieczoru, no to zdecydowanym faworytem jest Aleksander Usyk i to faworytem takim, gdzie na sto złotych postawione siedemset złotych można wygrać, osiemset, nawet czasem tysiąc, w zależności gdzie się obstawia, a ponad tysiąc złotych za każde sto złotych w momencie, kiedy postawi się, że Daniel Dubois wygra tą walkę przez nokaut. Dlaczego takie kursy? Wydaje się na papierze ten pojedynek absolutnym mismatchem, jeśli weźmiemy pod uwagę te kursy bukmacherów, ale ja jadąc na ten pojedynek wcale tak nie czuję. Myślę, że przynajmniej do połowy walki będzie bardzo, bardzo ciekawie, o ile Daniel Dubois na początku gdzieś nie przestraszy się, nie zepnie go, nie zauważy ciosu i nie zachowa się tak jak w walce z Lareną. Skąd wynikają takie kursy, a nie inne na zwycięstwo Aleksandra Usyka? Myślę, że bukmacherzy brali pod uwagę przede wszystkim dwa ostatnie pojedynki Usyka, czyli gładkie zwycięstwa z Antonym Joshua. Joshua był uważany za numer dwa światowego boksu i Aleksander Usyk, pokonując go, automatycznie wskoczył na drugie bądź u niektórych na pierwsze miejsce i jest najlepszym bądź prawie najlepszym ciężkim na planecie.
Jak przyjrzymy się karierze Aleksandra Usyka w kategorii ciężkiej, czy to będzie według Was kontrowersyjna moja wypowiedź, czy nie, to już mniej istotne, ale nie jest tak kolorowo, jakby, jak, jak, jakby myśleli o tym eksperci, czy właśnie ci, którzy te kursy uruchamiają na stronach bukmacherskich, no bo tak jak powiedziałem, walka z Witherspoonem blada, ale można też wytłumaczyć to tym, że Witherspoon dla Usyka nie jest żadnym zagrożeniem, że Aleksander Usyk w kategorii ciężkiej w momencie, kiedy wrzucił na siebie te, te kilka kilogramów, bo niedużo, kilka kilogramów więcej, trochę stracił na szybkości, trochę musiał się przyzwyczaić do, do większej wagi po to, żeby znosić ciosy rywali w kategorii ciężkiej i e, musiał po prostu przybrać na masie. To jest bardzo, bardzo ciężkie. Pamiętam przygotowania Roya Jonesa juniora, kiedy gdzieś dotarłem do fragmentów sparingów, jak wrzucił kilka kilogramów, przygotowując się, to on to sporo wrzucił, przygotowując się do walki z Johnem Ruizem, jak narzekał na te kilogramy, jak się frustrował na sparingach, bo, bo był brak szybkości. Usyk jest oczywiście zupełnie innym typem zawodnika niż Roy Jones junior i jemu to prawdopodobnie mniej przeszkadzało, natomiast na pewno miały swoje skutki i dobra, tłumaczymy słabą postawę z Witherspoonem, który jest zawodnikiem średnim, anonimowym. Tłumaczymy to pierwszą walką w kategorii ciężkiej. Druga jednak z Derekiem Chisorą już mnie zdziwiła, bo moim zdaniem Derek Chisora, który był po covidzie i który wyraźnie bardzo szybko osłabł, miał swoje dobre momenty w tej walce. Dodatkowy smaczek jakby do tego toku rozumowania dodał sam Aleksander Usyk, który powiedział, że on specjalnie zawalczył słabo z Derekiem Chisorą, żeby dostać walkę z Anthony Joshua. Ani ja, ani lepsi ode mnie, z którymi miałem okazję rozmawiać nigdy, prywatnie oczywiście, nigdy takiego podejścia do swoich walk nie mieli. Nigdy nie było w planie słabiej się pokazać, żeby dostać walkę z kimś lepszym. Po prostu Derek Chisora naparł swoją masą, swoją siłą, do której Usyk nie był jeszcze do końca przyzwyczajony. To były małe rękawice, mały ring i Aleksander Usyk musiał, musiał się chwilę zaadaptować do nowych warunków, do nowej siły.
do tej wagi ciężkiej po to, żeby z tym Derekiem Chisorą wygrać i zaczął przejmować inicjatywę tak naprawdę, jak Anglik osłabł. Oczywiście Anglik nie osłabł tylko dlatego, że wcześniej miał COVID, bo to nie jest żadne wytłumaczenie, chociaż trzeba brać to zawsze pod uwagę. Osłabł dlatego, że z Usykiem trzeba napierać ciągle i nie dawać mu czasu na zebranie myśli, na to, żeby znalazł pomysł na walkę, bo wtedy jesteśmy od razu przegrani. Chisora to zrobił, tak jak powiedziałem, stanął nie tylko dlatego, że miał wcześniej, był wcześniej chory, tylko dlatego, że po prostu nie był w stanie na tym poziomie koncentracji, na tym poziomie intensywności boksować przez cały czas. Ale też zwróćmy uwagę, że Usyk, mimo że widział, że jego rywal osłabł, to nie starał się iść po nokaut. Na to uczulał go narożnik, a uczulał go dlatego, że w momencie, kiedy mocniej się napinasz, mocniej chcesz, no to wtedy bardziej jesteś narażony na odpowiedź rywala, a w tej kategorii wagowej zdaje sobie sprawę każdy ze sztabu Usyka, że przyjęty cios może się dla nich źle skończyć. Oczywiście Usyk pokazał i z Joshuą, i z Chisorą, że potrafi pojedyncze uderzenie przyjąć, ale jeśli to by było uderzenie bez żadnej amortyzacji, w momencie, kiedy Usyk wchodzi ze swoją akcją, bądź byłyby to dwa, trzy silne uderzenia, a nie jedno, no to wtedy moim zdaniem Ukrainiec odczuwałby taki cios. Dlatego ja nie kupuję tej historyjki z Chisorą, że to był słabszy występ po to, żeby zmusić Joshua do walki i myślę, że Aleksander Usyk po prostu pod naporem silniejszego rywala, który nie obawia się jego ciosów, a sam potrafi mocno uderzyć, czuje się na początku niekomfortowo, dopóki nie rozczyta go, nie przyzwyczai się do, do jego ruchów i nie będzie w stanie unikać wszystkiego, co zaproponuje mu właśnie zawodnik kategorii ciężkiej. W tym przypadku będzie to Daniel Dubois. To po pierwsze. Teraz dwa znakomite jego występy z Antonym Joshuą i co do tego nie ma wątpliwości. Tutaj Usyk w pierwszej walce mnie zaskoczył, w drugiej już stawiałem na niego, bo uważałem, że Joshua mentalnie nie, nie będzie się w stanie po tej pierwszej porażce podnieść. Tak też było. W pierwszej, tak jak powiedziałem, zaskoczył mnie bardzo mocno.
No ale te nowe pojedynki Anthony'ego Joshua rzucają trochę nowe światło na to, co się stało w walce Joshua z Usykiem. Po prostu Joshua jest w tej chwili tak asekuracyjnym pięściarzem, że on nie jest w stanie podjąć żadnego ryzyka nawet z zawodnikami bardzo przeciętnymi, takimi jak Helenius czy Franklin, co dopiero z zawodnikiem tej klasy co Usyk, mimo tego, że Usyk nie bije mocno. Po prostu Joshua obrał złą taktykę, wszedł w, w to, co proponował mu Usyk, czyli boks bezpieczny, który opiera się na szachach i w którym nie ma lepszego zawodnika może poza Tysonem Fury niż Usyk w tej kategorii wagowej. A styl robi walkę, wiemy, i tutaj Joshua nie użył tego, co miał od Usyka lepsze, a jedynie miał lepsze gabaryty. Wyszkolenie technicznie jest lepiej Usyk, szybszy był Usyk, doświadczenie Aleksandra Usyka też, mimo że Joshua przecież zdobywał na olimpiadzie medale i też jest doświadczonym amatorem, był mistrzem świata, to doświadczenie Usyka i w boksie zawodowym, i, i w boksie olimpijskim było zdecydowanie lepsze, więc tutaj pod każdym względem przebijał Joshua, a Joshua go przed, przebijał pod względem atletyzmu i tego atletyzmu zupełnie w tej walce nie wykorzystał. Daniel Dubois jest zawodnikiem od Joshua moim zdaniem słabszym technicznie. Niektórzy twierdzą, że bije mocniej. Wielu twierdzi, rozmawiałem prywatnie z Mariuszem Wachem, on jest przekonany, że Dubois bije mocniej, ale jest od Joshua na pewno bardziej ograniczony, jeśli chodzi o technikę i moim zdaniem jest zawodnikiem też wolniejszym. Ale jest zawodnikiem, tak jak powiedziałem, młodszym, głodnym zwycięstwa i mimo tej dotkliwej porażki z Joyce'em, myślę, że nie do końca kalkulującym. A to chyba jest najważniejsze w walce z Usykiem. Jeśli się nie da z kimś wymyśleć koła, to lepiej go nie wymyślać, tylko po prostu zacząć zadawać ciosy i próbować zwykłą siłą fizyczną, zwierzęcym instynktem. Jakby, jakkolwiek by to nie wybrzmiało, to właśnie taką prymitywnością powinien wygrać z Aleksandrem Usykiem, bo ma taką przewagę siły, że i gabarytów, że powinien właśnie postawić na to w stu procentach. Bo pamiętajmy, że W boksie należy mieć wszystko dobre, a jedną rzecz wybitną i wtedy człowiek staje się zawodnikiem wybitnym. Usyk ma wiele rzeczy na wyższym poziomie niż, niż trzeba. Wyższym niż średnim. To są, tak jak powiedziałem, niezła szybkość, chociaż też nie jakaś super rewelacyjna. Znakomita wydolność, przede wszystkim ten, inteligencja ringowa, przede wszystkim koncentracja i, i silnik. Ale tutaj moim zdaniem w sile fizycznej zawsze będzie miał brak, braki i Dubois powinien się uczepić jak rzep psiego ogona tej siły fizycznej, po prostu pójść go stłamsić. Może być tak, że po dwóch, trzech rundach takiej intensywnej walki Dubois całkowicie opadnie z sił i Usyk go wykończy. Ale jeśli Daniel Dubois nie zaryzykuje, to Usyk będzie go nękał, nękał i wykończyć też go może i będzie to powolna śmierć. A może być też tak, że tym furiackim, zdecydowanym atakiem Daniel Dubois na początku walki odbierze tyle sił Usykowi, że Aleksander Usyk nie będzie w stanie wykorzystać tego, że Anglik opadł całkowicie z sił. Ja biorę pod uwagę taki scenariusz, bo moim zdaniem Aleksander Usyk w drugiej walce z Joshua, kiedy to Joshua już się trochę do niego przyzwyczaił, był zmęczony w końcowej, w końcowym fragmencie tego pojedynku i mimo że to on zranił Joshua pod koniec walki, to, to w dwunastej rundzie znowu przyjmował ciosy, a przyjmował ciosy dlatego, że pozostawał czasami w miejscu, też nie ryzykował do końca po swoim trafionym uderzeniu. A przecież Joshua nie trzymał tempa. Tak jak powiedziałem, uważam, że, że Dubois powinien w tej walce zaryzykować. Czytałem, jakie ma zdanie jego trener, bo to jest zdecydowanie ważniejsze od tego, co ja sobie myślę. Mówię tu o trenerze Daniela Dubois i on wie o tym, wydaje się teoretycznie, że Dubois musi tę szansę wykorzystać i ruszyć agresywnie od początku na e, Ukraińca. Jeśli tak będzie, to na pewno będziemy mieli kawał widowiska. E, dowiemy się więcej o Aleksandrze Usyku w kategorii ciężkiej, mimo że facet ma trzy pasy i osiągnął w boksie prawie wszystko, to moim zdaniem cały czas jego sufit musimy w tej kategorii ciężkiej poznawać. I Dubois musi tu spróbować takiego brudnego, brutalnego boksu, wieszać się na nim, bić po rękach, e, e, po łokciach, po, po korpusie, po klatce piersiowej. E, wszystko to, co nie będzie w ruchu u Usyka i Wszędzie tam, gdzie będzie mógł Usyka zranić i zabrać mu trochę siły, powinien w te miejsca Daniel Dubois celować, nie skupiać się na początku nawet na konkretnym celu, na głowie czy wątrobie, po prostu bić i w momencie, kiedy Ukrainiec stanie chociaż na chwilę, no to wtedy starać się przycelować. Jeśli chodzi o te kursy bukmacherów, no to wydaje się, że bukmacherzy myślą sobie dziewięćdziesiąt pięć procent szans na zwycięstwo dajemy Usykowi, pięć procent Danielowi Dubois. Ja uważam, że ten Daniel Dubois ma więcej niż pięć procent. Myślę, że ma około trzydzieści procent i dlatego, że przy takim kursie warto, warto na niego postawić. Dla zabawy oczywiście, bo ja tylko i wyłącznie stawiam dla zabawy. Robię to nieregularnie, także pamiętajcie o tym, jeśli wy w ten sposób też się bawicie, ale warto zaryzykować jest właśnie w takim pojedynku, bo te trzydzieści sześć lat Ukraińca to też nie jest dużo, ale pamiętajmy o przebiegu i jego liczniku, bo to też jest istotne. Może być samochód dwuletni, a mieć najechane trzysta tysięcy i wtedy to nie jest istotne, że on ma dwa lata, ale te części są zużyte. Aleksander Usyk ma bogatą karierę w boksie olimpijskim i zawodowym. On musiał walczyć wie-, wie-, większość walk na wyjeździe, walczył z klasowymi rywalami, szczególnie jeśli chodzi o kategorię junior ciężką. Musiał zmienić kategorie wagowe, więc i przyjmował mocniejsze ciosy i sam musiał więcej ważyć, więc ten organizm więcej zużywał i też on może mieć za każdym razem już w tej chwili, w tym wieku i przy tym przebiegu gorszy dzień. Więc oceniając, moim zdaniem Dubois ma trzydzieści procent szans na zwycięstwo w tym pojedynku i ja tak właśnie postawię. A za chwilę przekonamy się, czy miałem rację. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i życzę udanego oglądania.